Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Sztuczki Magiczne z wyjaśnieniem. Sorry, że tak długo nie nagrywałem, bo nie miałem czasu. Więc dobra, przejdę do samej sztuczki. Mam tutaj zwykłą dychę. Widzisz? Zwykła dycha. No i sobie ją zgniotę. Widzisz, zgniotłem. I patrz. Spróbuję coś z nią zrobić, patrz. I się unosi. Widzisz? Unosi się. Ten jest do góry i w dół. Dobra. Teraz wam pokażę zwykły banknot. Tu. Jak ja to zrobiłem, zapraszam do wyjaśnienia. Dobra, wyjaśnienie do, te, do tej sztuczki. Na początku będzie trzeba przy, sobie, sobie przyszykować banknot zwykły, taśmę i yy, nitkę. Nitkę gdzieś tak trzydzieści centymetrów, tutaj widzicie nitkę. I ko-, yy, końcówkę nitki przyklejamy gdzieś do banknotu z tyłu, tutaj z tej strony. Przyklejamy, czekajcie, muszę przykleić. Tak, tak, tak przyklejamy. Pokazujemy widzowi, że z tej strony, gdzie nie ma tej nitki, pokazujemy, że jest zwykły banknot. Potem jak chcemy pokazać z tej strony, trzeba zasłonić jakoś tą, tą taśmę, bądź w jakiś sposób. To zasłaniamy, potem tą stronę tak zgniatamy i jeszcze trzeba, a drugą końcówkę nitki trzeba przyszykować, znaczy przykleić sobie gdzieś za ramię na plecy. Zaraz wyświetli wam się tu wy, wy, obrazek prawdopodobnie. Tak. I czekajcie, bo mi tu linka puściła. Uj, sorry, sorry. Tak. Czekajcie, muszę sobie przykleić. Tak. Tak, dobra. Mam. I potem, tak jak mówiłem, zgniatamy i bierzemy, yy, bierzemy nitkę za kciuk tutaj i, i tymi palcami yy, małym, serdecznym, środkowym i wskazującym zasłaniamy ten palec, yy, ten e, ten, ten zasłaniamy kciuk. I tak pokazujemy, żeby widz nie widział tej nitki, co tu jest. Pokazujemy tak i potem tak ciągniemy, tak i potem unosimy banknot. Czekajcie. O, unosimy banknot. Jak będziemy przesuwać rękę w tą, na przykład do przodu, to banknot po prostu będzie tak wyżej, a jak będziemy do siebie, to będzie niżej. No i to wszystko. Potem odklejamy jakoś ta, potajemnie tą taśmę i dajemy widzowi, że to jest zwykły banknot. I najlepiej mieć koszulkę czarną, żeby nie było widać nitki czarnej, albo koszulkę białą i nitkę białą. Najlepiej mieć kolor nitki pod kolor koszulki. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że odcinek Wam się podobał. Jeśli podobał się, zostawcie łapki w górę. To ogromna motywacja. Nie zapomnijcie też o subskrypcji. Piszcie do mnie na Facebooku. A się z Wami żegnam. Cześć!